Dziewiąta trzydzieści jeden na zegarze, w moich rękach książka Nienawiść. Historie z dzieciństwa. Razem z nami jej autorka, dziennikarka Małgorzata Gołota. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gosia, mówiłam już Państwu rano, że uważam, że tę książkę powinni przeczytać wszyscy, bo każdy z nas może być taką osobą, która da nadzieję i konkretne narzędzia, wsparcie młodemu człowiekowi, który nie radzi sobie z przemocą rówieśniczą. Ta przemoc rozgrywa się i w, na szkolnych korytarzach, ale też w świecie online. Te dwie rzeczywistości się w naturalny sposób przenikają. Zostało we mnie takie zdanie jednego z ekspertów, z którymi rozmawiasz, że o ile do pewnego momentu dość dobrze szło nam w polskiej szkole w wynikach naukowych, o tyle wskaźniki poczucia przynależności i tak zwanego dobrostanu uczniów były i są na niskim poziomie. Jak jest w ogóle też z rozpoznawalnością przemocy rówieśniczej? Zacznijmy od tej podstawowej definicji, bo ona ma bardzo różne twarze.
Definicja podstawowa, czyli, czyli rozróżnienie przemocy rówieśniczej od agresji rówieśniczej, bo to jest jakby to, co najczęściej nam się na siebie nakłada i co najczęściej powoduje, że my zostajemy trochę bierni wobec tej przemocy, myśląc, że jest to agresja, czyli coś zupełnie normalnego w grupie rówieśniczej. Agresja rówieśnicza to jest taka sytuacja, kiedy sobie dzieci nawzajem dokuczają w różnych okolicznościach, w różnej częstotliwości, najczęściej naprzemiennie z jakąś tam fajną, dobrą relacją, czyli po prostu kłócą się, tak? W poniedziałek Tomek dokucza Kasi i we wtorek Kasia dokucza Tomkowi, ale w środę znów są dobrymi kolegami i bawią się razem. To jest okej, to jest normalne, to się zdarza, co nie znaczy, że oczywiście nie należy dzieciom tłumaczyć, że też te kłótnie i złośliwości powinny przebiegać w określony sposób, prawda? Że, żeby gdzieś formować w nich to poczucie tego, jak należy się komunikować, jak wyrażać niezadowolenie czy, czy złość. Natomiast przemoc rówieśnicza to jest taka sytuacja, w której mamy wyraźny podział na kogoś, kto przemoc stosuje i kto przemocy doświadcza. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, przemoc rówieśnicza nie trwa w poniedziałek i wtorek, a potem znowu na przykład powtarza się w środę za miesiąc, tylko trwa najczęściej przez całe tygodnie, całe miesiące, a często nawet lata, bo moi bohaterowie też o tym mówią, że na przykład taka przemoc rówieśnicza zaczęła się w czwartej klasie podstawówki, a skończyła wraz z ukończeniem liceum, czyli mamy całe długie lata, ponad dekadę. A trzecia rzecz, o której mówi profesor Jacek Pyżalski w pierwszym rozdziale Nienawiści, to jest intencjonalność, czyli ktoś, kto stosuje przemoc, dokładnie to chce zrobić. To nie jest tak, że on przypadkiem jest niemiły, że przypadkiem mówi coś przykrego. Dokładnie jego celem jest to, żeby zrobić tej drugiej osobie krzywdę.
Teraz zróbmy takie, wprowadźmy takie rozróżnienie. Osoby, które doświadczają przemocy rówieśniczej, osoby, które są agresorami i świadkowie. Powiem ci, że ten wątek świadków jest bardzo poruszający, bo twoi rozmówcy, od razu powiedzmy, wspomniałaś profesora Pyżalskiego, że oddajesz głos ekspertom, ale również dzieciom, które po pewnym czasie, już kiedy skończyły szkołę z dystansu, opowiadają o swoich doświadczeniach, dajesz im tę przestrzeń. Więc wprowadźmy to rozróżnienie świadkowie, czyli osoby, które widzą, że to, co się dzieje, jest złe, ale mają w sobie tyle lęku, że nie reagują.
Co jest takim najczęstszym powodem? Bo domyślam się, że jeżeli zareaguję, to być może ja wejdę w rolę tej osoby, na którą przeskoczy uwaga agresora.
Ja myślę, że to jest temat rzeka. To, co blokuje te osoby, które widzą, że dochodzi do przemocy. Natomiast mnie się wydaje, tak z ludzkiego punktu widzenia i z tego, co słyszę z rozmów z osobami, które przemocy doświadczały i też z tymi świadkami, że najważniejszy jest brak zaufania do dorosłych, do nauczycieli. Ten brak zaufania rozumiany jako taka niewiara w to, że coś zmieni się na lepsze. Bo to nie jest tak, że osoby, które doświadczają przemocy czy świadkowie nigdy niczego nikomu nie zgłaszają. Bardzo często jest tak, że to zgłoszenie płynie. Tylko tyle, że jest bagatelizowane przez dorosłych, tak? I dorośli bardzo często, tak jak powiedziałyśmy na początku, mówią, a to takie zwykłe rówieśnicze przepychanki, nie wolno tak robić, nie przejmuj się, przejdzie i tak dalej. Z jednej strony masz rodziców, z drugiej strony masz nauczy- nauczycieli, którzy też są kompletnie bezradni bardzo często, bo ich rozmowy sprowadzają się tylko i wyłącznie do tego, żeby powiedzieć, że tak nie wolno. A przemoc rówieśnicza jest takim problemem, tutaj bardzo też wyraźnie nakreśla go doktor Radosław Kaczan w, w rozdziale dotyczącym już tej aplikacji dotyczy, pozwalającej zgłaszać przemoc, tak? Czyli RESCHOOL. Przemoc rówieśnicza jest takim bardzo złożonym zjawiskiem, gdzie żeby zadziałać skutecznie, musisz zrozumieć, po co ona w ogóle się pojawiła, dlaczego jest stosowana, jaki jest cel sprawcy, czy on chce klas- klasę rozśmieszyć, nie wiem, rozbawić, przełamać nudę, czy on chce zdobyć sobie silną pozycję, czy chce, nie wiem, mieć jakieś korzyści finansowe. Dlaczego w ogóle stosuje tą przemoc, tak? Czyli czy ma jakieś deficyty, które, którym możemy zaradzić jako dorośli. To jest bardzo skomplikowana kwestia i trzeba, żeby przemoc powstrzymać, trzeba bardzo intensywnie wejść jakby w tą genezę zjawiska, uwzględniając wszystkich członków, czyli tak jak powiedziałaś, i osoby, które stosują, i doświadczają, i też są świadkami przemocy rówieśniczej.
Doktor Anna Kubiak mówi też bardzo ważną rzecz. Wspomniałaś teraz o tym, że czasami jest to lekceważone czy bagatelizowane. Dzieciaki często też słyszą, nie przesadzaj, on tylko żartował i tak dalej. Czy jakby umniejsza się hejt. Natomiast doktor Anna Kubiak mówi coś, co bardzo do mnie przemawia, że nie można dziecku czegoś takiego mówić, bo ono też ma prawo, wręcz nie powinno się uodparniać na przemoc. Tak samo jak często, kiedy dochodzi w szkole do przemocy, rozwiązaniem jest to, że to dziecko nękane odchodzi, zmienia szkołę i znowu zostaje przekonanie, że to z nim był problem, a nie z agresorem.
Tak, a często jest też tak, że dziecko, które jest nękane, czy było nękane, zmieniając szkołę, znowu trafia do środowiska, w którym nie potrafi się na tyle dobrze odnaleźć, żeby tej przemocy uniknąć, bo tą największą i najsilniejszą jakby bronią przeciwko przemocy są więzi społeczne, czyli Dobrze rozumiane koleżeństwo, przyjaźń, jakieś takie grupy, które się tworzą gdzieś, tak? Czyli tak zwane paczki z tego okresu szkolnego. I myślę, że o tym bardzo często też zapominamy, że oprócz tego, że fajnie jest wybrać dziecku bardzo fajną szkołę, dobrą szkołę, nie wiem, taką, na której nam zależy ze względów tam czy osiągnięć naukowych, czy nie wiem, profilu, to dobrze jest też znaleźć czas na zorganizowanie integracji, na wsparcie tego dziecka w, w procesie wchodzenia do grupy rówieśniczej, na zbudowanie jakiejś relacji z rodzicami w tej klasie, po to, żebyśmy zminimalizowali ryzyko przemocy. To jest pierwsza rzecz. Natomiast druga rzecz, która też mi się tutaj gdzieś w tą, w tą odpowiedź wplata i wtapia, to jest to, że my bardzo często też bagatelizujemy przemoc, dlatego że my po prostu kompletnie nie wiemy, co z nią zrobić. Bo ta przemoc jest zakorzeniona trochę w naszej kulturze. Ja przynajmniej mam takie wrażenie, jakby oprócz przemocy rówieśniczej mamy mobbing, tak?
Tak.
Z którym też dorośli sobie kompletnie nie radzą, tak? Bo ilu znasz, ile z nas osób, które doświadczyły mobbingu i które następnego dnia po tym doświadczeniu poszły i zgłosiły.
I ilu jest świadków w każdej z firm, prawda?
I ilu jest świadków, dokładnie. I to nie jest tak, że nikt nic nie widzi i nikt nic nie wie i generalnie naprawdę nikt niczego nie zauważył w całej wielkiej korporacji. Zwykle wiemy, doskonale wiemy, w kuluarach się o tym mówi, natomiast rzadko kiedy kto ma odwagę wstać i powiedzieć, to jest mober, to jest moberka.
Myślę, że taka aplikacja Krescool, którą wspomniałaś, która działa w szkołach, równie dobrze powinna być w każdej firmie.
Tak. Aplikacja, która jest anonimowa, która daje ci możliwość zgłoszenia jakiegoś incydentu, czy w ogóle takiej długofalowej przemocy, czy też mobbingu w sposób zupełnie anonimowy, czyli odpada ci ten najważniejszy bloker, ten lęk, że ktoś w konsekwencji twojej aktywności, twojej skargi, nie wiem, twojego zawiadomienia zacznie nękać ciebie, tak? Bo, bo przecież takich rzeczy się nie robi. Nie wolno kablować, to jest też coś, co, co gdzieś w tej grupie rówieśniczej pokutuje takie przekonanie, że nie skarżymy na siebie nawzajem, a właśnie w tej sytuacji konkretnej powinniśmy skarżyć i powinniśmy donosić i powinniśmy składać raporty, ile wlezie.
Powiem ci, że czymś, co jest bardzo mocno odczuwalne podczas lektury twojej książki, jest samotność. Ona wybrzmiewa z tylu rozdziałów. Cały czas we mnie pracują słowa jednej z twoich bohaterek, która mówi, że ona dopiero w domu swojego chłopaka dowiedziała się, że rodzice rozmawiają z dziećmi, bo u niej ten dom to był bardziej logistyczne komunikaty niż spotkanie z drugim człowiekiem.
Tak.
I wrócę znowu do doktor Anny Kubiak, która też pokazuje, na co zwracać uwagę, bo często dziecko nienauczone rozmawiania nie powie wprost swojemu rodzicowi, że jest ofiarą nękania. Powiedz trochę o objawach somatycznych, bo ona mówi bardzo konkretnie, żeby uczulić, że my możemy nawet nie wiedzieć, że naszej bliskiej osobie dzieje się coś bardzo złego w szkole, bo ona to w sobie schowa, a ta nadodpowiedzialność dzieci była dla mnie kolejnym takim przejmującym motywem, że one nie mówią rodzicom, bo nie chcą ich martwić i dokładać im problemów.
Albo też nie wiedzą, jakich słów użyć, nie? Tutaj jest tych, tych czynników bardzo dużo.
Tak.
Natomiast faktycznie dorośli mają tę możliwość y, obserwacji młodego człowieka, bo tu albo mówimy o tych y, faktycznie młodszych dzieciach poniżej jeszcze dziesiątego roku życia, albo już później o tych starszych. Ale zawsze właściwie w psychologii czy W psychiatrii mówi się o tym, że każda gwałtowna zmiana, czy każda duża zmiana powinna być sygnałem może nie od razu do niepokoju, ale do zainteresowania. I teraz jeśli masz dziecko, które na przykład świetnie i z radością chodziło do przedszkola i do pierwszej klasy, a w drugiej nagle nie lubi szkoły, nagle w niedzielę zaczyna je boleć brzuch, nagle codziennie wymyśla jakiś powód, wymyśla albo nawet nie wymyśla, tak, bo gdzieś tam faktycznie te psychosomatyczne bóle czy objawy mogą się pojawić, ale codziennie zgłasza jakiś powód, dla którego nie chce iść do szkoły, no to już warto byłoby się zainteresować dlaczego. Albo dobrym przykładem jest też to, co w ogóle wydaje mi się, że w naturalny sposób rodzice gdzieś tam ignorują, czy w ogóle tego nie zauważają, że dziecko gubi przedmioty. Albo nagle wszystkie ołówki zaczynają mu się łamać same, nie? Bo to też może być kwestia tego, że ktoś mu albo je łamie, albo je zabiera, albo w inny sposób działa tutaj na, na szkodę tego naszego dziecka, więc warto zawsze w takich sytuacjach, gdzie robi się coś, dzieje się coś, co, co dotychczas nie miało miejsca, po prostu się zainteresować, porozmawiać z tym dzieckiem, może trochę je naprowadzić na, na jakiś trop w tej rozmowie, może porozmawiać z innymi rodzicami, bo przecież w tej chwili rzeczą powszechną jest to, tak w, w szkole mojej córki też, że rodzice mają swoją grupę na WhatsAppie, więc to nie jest tak, że, że wiesz, nie, nie ma zupełnie kontaktu albo trzeba gdzieś z jakimś obcym człowiekiem rozmawiać. Mamy do siebie namiary, warto napisać, zapytać. Przecież jakby te dzieci muszą też dorosnąć i muszą przejść przez, przez ten proces dorastania, mają prawo popełniać błędy, ale trzeba te błędy korygować i my dorośli mamy taką moc, tak? I, i gdzieś na wczesnym etapie zauważenie um, takich zalążków przemocy, sytuacji przemocowych daje dużo większe szanse na to, żeby tę przemoc szybciej i skuteczniej zatrzymać, tak? Bo od razu ją namierzamy, wyjaśniamy sytuację, rozmawiamy z jedną i z drugą stroną i to jest naprawdę bardzo ważne, bo ja też często o, tych, o, o tym w wywiadach mówię, że negatywne konsekwencje przemocy to nie jest tylko osoba, która doświadcza przemocy, to nie tylko ona je ponosi, ponosi je też osoba, która jest sprawcą przemocy i świadkowie. Czyli tak naprawdę cała ta sytuacja wymaga wsparcia ze strony dorosłych. To nie jest taka sytuacja, którą my stereotypowo kojarzymy z tym, że trzeba kogoś ukarać, a kogoś ochronić. Trzeba tę sprawę wyjaśnić i pomóc wszystkim osobom, które są w proces przemocy rówieśniczej zaangażowane.
Sprawca przemocy to jest książka, która bardzo mi otworzyła też głowę na to, że w takim pierwszym odruchu chcesz wymierzyć sprawiedliwość. To jest ten zły, ukarać dokładnie, a potem się, kiedy bierzesz głęboki oddech, to zaczynasz się zastanawiać, dlaczego ten ktoś sięga po agresję i często za tą agresją się chowa dramat, więc również tym agresorem trzeba się zaopiekować, bo to jest dziecko, które nie wie, jak sobie poradzić.
Tak. Ukarać. Tak.
Powiedz, jak wynika z rozmów, na ile rodzice są skłonni w takiej sytuacji do współpracy, czy są jednak postawieni właśnie w takich dwóch obozach? Ofiara, sprawca i teraz moje dziecko w życiu by się tak nie zachowało, czy jednak są w stanie się dogadać i zrozumieć, że Ta praca musi się odbyć w całej grupie?
Wszystko zależy od tego, na jakim oni są poziomie emocjonalnym, jak sobie radzą z poczuciem winy, bo w naszej kulturze też bardzo często rodzicielstwo jest związane nierozerwalnie z poczuciem winy i um, zamiast namierzyć problem i się nim zająć, to my od razu idziemy w, taką, w takie myślenie, że to jest moja wina, że moje dziecko, nie wiem, nie potrafi się obronić albo właśnie, że jest sprawcą przemocy, więc to jest taki też duży bloker u rodziców. Ale jeśli rodzic jest świadomym człowiekiem i też rozumie, że te procesy są w jakimś sensie rozwojowe, że one się mają prawo zdarzać i że to nie jest tak, że dzieci są niegrzeczne i trzeba je karać albo nagradzać, albo są grzeczne, wtedy trzeba je nagradzać, wiadomo. Tylko że tak, grzeczne i niegrzeczne, więc po prostu y, powinno być wykreślone ze słownika.
Straszne jest to słowo, grzeczny, nie?
Natomiast no, po prostu dzieci y, rozwijają się, żyją i robią różne rzeczy, nie zawsze właściwe, ale to nie wynika z ich intencji, tylko wynika z jakichś takich deficytów, które na przykład mają, tak? Albo z niezaspokojonych potrzeb, albo z nieumiejętności zareagowania w danej sytuacji, poradzenia sobie z nią. Ja w, w poprzedniej książce, to jest dobra sytuacja, która jest doskonałym przykładem właśnie na to, o czym mówię i, i dowodem na to, że warto podejść do sprawy na chłodno i po prostu ją wyjaśnić, porozmawiać, jest sytuacja, która była opisana w Żyletkę zawsze noszę przy sobie, tej książce, która jest o depresji, problemach psychicznych dzieci i młodzieży, gdzie dziewczynka w grupie przedszkolnej, trzy, czterolatka, bardzo grzeczna, ułożona w domu, grzeczna znowu, przepraszam, nie sprawiająca jakichś tam, nie wiem, większych problemów rodzicom, poszła do przedszkola i nagle zaczęła bić dzieci. Wszystkie dzieci. Biła po prostu dzieci. I mm, przedszkolanka po rozmowie z mamą, która jakby powiedziała, że no w domu się to nie zdarza, że no, ma pani wolną rękę, może pani spróbować sobie tutaj jakby z tą sytuacją poradzić, bo, bo, bo przedszkolanka miała na to pewien pomysł. Przedszkolanka sprawiła, um, uczyniła z tej dziewczynki dyżurną, e, bo domyśliła się, że jej problem z agresją i z taką mm, trochę nadpobudliwością w tym przedszkolu wynika z tego, że ona była po prostu mniejsza od wszystkich członków grupy. Czuła się słabsza i profilaktycznie, zapobiegawczo wolała wzbudzać u tych większych od siebie dzieci odrobinę.
Jakby wyprzedzała atak trochę, nie?
Tak. Troszeczkę się broniła, trochę chciała się, trochę chciała się uważnić, trochę chciała, żeby oni się jej bali, żeby, żeby sama się przestała bać.
Tak.
I w momencie, kiedy przedszkolanka sprawiła, że ta dziewczynka została dyżurną, przyznała jej niejako jakiś rodzaj władzy, problem ustąpił. I to jest właśnie modelowa sytuacja, tak jakby dziecko jest agresywne, dziecko jest nim nieprzyjemne, jest złośliwe z jakiejś przyczyny. I, i tu krzyk nie pomoże, i żale nie pomogą, i poczucie winy też nie pomoże. Tu pomoże tylko i wyłącznie takie na chłodno rozważenie sprawy, przeanalizowanie i zastanowienie się nad tym, czego temu konkretnemu dziecku może brakować, że dokładnie w ten sposób się zachowuje.
Konkretne narzędzia też zostawia Katarzyna Rutkowska, która pokazuje, że w zasadzie od małego jesteśmy uczeni zaprzeczania emocjom, czyli nie krzycz, nie płacz, nie ma powodu do płaczu, nawet jeżeli boli, więc ten powód jest. I mówi, że to wymaga wielkiego zaangażowania, żeby powiedzieć tak, rozumiem, że jesteś smutny, rozumiem, że jesteś zły, porozmawiajmy dlaczego. Powiedz jeszcze jakieś jedno takie narzędzie, które jest w stanie no właśnie zatrzymać tę przemoc, bo zazwyczaj reagujemy wtedy, kiedy jest już za późno wręcz.
Przede wszystkim zbudować w młodych ludziach poczucie własnej wartości i uczyć ich tego, żeby nie przeczyli własnym emocjom, żeby nazywali swoje emocje, żeby wyrażali złość, niezadowolenie, stawiali granice. To jest naprawdę bardzo ważne i to wszystko zaczyna się we wczesnym dzieciństwie. Dokładnie w tym rozdziale, który, o którym wspomniałaś, jest to bardzo szczegółowo opisane. Dlaczego warto przestać mówić nie złość się, nie płacz, nie mazgaj się i weź się w garść. I dlaczego warto dać dzieciom prawo do tego, żeby one swobodnie wyrażały i nazywały swoje emocje.
Bardzo ci dziękuję. Małgorzata Gołota, autorka książki Nienawiść. Historie z dzieciństwa. I mam taką nadzieję, że Państwo będą tę rozmowę kontynuować w swoich domach już po lekturze książki. Dziękuję Ci bardzo.
Dziękuję.